Dzień czwarty.
Myju.
A tutaj ubrania się pierą. O, jak się trzęsie.
Pralka sprawia, że całe pomieszczenie się trzęsie.
Ojejku, jejku.
Och, Peppo! Gdzie twoja sukienka?
Wrzuciłam ją do pralki.
Co? Nie.
O, rety. Sukienka jest już czysta, wow.
<laughs> Zobacz, mamusiu, moja czerwona sukienka jest teraz czyściutka.
O nie, kolor różowy.
Tak, Peppo, ale zobacz, co się stało z resztą prania.
Ojej, czerwona sukienka Peppy zafarbowała wszystkie białe ubrania na różowo.
Różowy to nie jest dobry kolor na koszulkę piłkarską.
Ojej, to chyba powinna mieć niebieską albo go rozebrać
O!
Tata świnka wrócił z pracy do domu.
zieloną. Potem będzie biała z krawatem.
Witam wszystkich.
Witaj, tatusiu.
E, e, tato świnko, mam
Subskrybuj kanał.